Witam i pozdrawiam was z kolejnego odcineczka z The Sims cztery i znowu zaczynamy od mm, Justina w, kolej w kolejnej grupie wiekowej. I tak, tym razem po prostu było mi łatwiej coś pomyśleć o ubraniu, ponieważ to jest w sumie taki jeden z niewielu możliwych, bo chyba w sumie z dwóch albo trzech możliwych outfitów z Zostań Gwiazdą, który, którą jestem w stanie zrobić dla chłopca w tym wieku, ponieważ właśnie możecie zobaczyć, że to jest z tego doda- dodatku. To jest takie coś, jest, jest, jest też takie coś. Jakoś tak to mi bardziej pasuje i do tego ma takie tylko te jedne spodnie są w tym dodatku. Nie ma żadnych butów ani fryzur, więc fryzury są z jakichś akcesoriów, chyba z Mały Kucharz albo coś, coś takiego, nawet nie wiem. Ale w sumie z podstawki żadna fryzura mi jakoś tak do niego nie pasowała. A ta mi mega pasuje, więc to mu zostawię. I poza nim się tutaj nikt w klasie nie zmienił. Tak, ogólnie przykra wiadomość jest taka, że kilka dni temu zmarła Ashley, tfu, kilka, kilka dni temu zmarła Natalie, dzisiaj odeszła Ashley i... No i tak trochę przykro, nie? Bo Ashley i Natalie w sumie już odeszły, a mam wrażenie, że Kirk i Gwendolyn to w poprzednim pokoleniu byli dużo dłużej żywi, bo byli praktycznie prawie że do końca. Ach, ci, ci Simowie tak szybko odchodzą. Ogólnie szybkie spojrzenie na to, jak to u dziecka wygląda skakanie w kałużach z błotkiem. W sumie chyba podobnie jak u dorosłego, jakoś tak... Tylko że do, do, do dzieci jakoś to bardziej pasuje, nie? No i kiedy zaczęło się tutaj właśnie przed sekundą lato, więc yy, pewnie w kolejnym odcinku pójdziemy już do Spencera, żeby ogarnąć, jak lato wygląda w różnych miejscach, ale na razie skupmy się na tym, co się zmieniło w naszej klinice weterynaryjnej. Mianowicie straciliśmy pracownicę. Tak, Minerva prawdopodobnie ze starości zmarła podczas obsługiwania jednego z naszych pacjentów. Ech, trzeba, trzeba posprzątać, ale to, to za chwilę. Yy, tutaj, jak widzicie, mamy tę maszynę ala pełną, ponieważ w środku mamy o siedem, było dziesięć, czyli trzy się sprzedały te batoniki, bo wytworzyłem ich trochę. Yy, tu też mam jakieś rzeczy. Te, te dwie rzeczy są do tej maszyny, o tej tutaj, której nie do końca wiem, jak używać.
To może kiedyś ogarnę. No i tutaj mam rzeczy różne. To jest jeszcze takie serum relaksacyjne, żeby po prostu uspokajać pacjentów szybciej. Bo to jest syf, to trzeba mega posprzątać, weź to zmopuj wszystko. W międzyczasie, jak ja będę, jak ja będę mówił. I tak, yy, nie wiem, czy ją poznacie, ale zatrudniliśmy tutaj właśnie Louis? Nie wiem, nie wiem, nie jestem pewien, jak czytać imię. Ona ogólnie ma trzeci poziom weterynarii, bo ją wysłaliśmy na szkolenie. I też tej mechaniki się trochę nauczyła, ona jest już na drugim poziomie, bo ją awansowaliśmy. I w sumie między innymi tyle się działo i co do umiejętności, no to to weterynaria to ona już jest blisko ósmego poziomu tej weterynarii całej. Więc w sumie spoko, no płaczę, bo właśnie no w sumie straciłem matkę, ciotkę w ciągu ostatnich dni, więc tak trochę, to trochę przykro, nie? Dobra, skończyła sprzątać, jest prawie ósma rano, więc otwórzmy to na chwilę. Ale raczej wam nie będę tak dokładnie mega jakoś przybliżał wam, tak jak to normalnie, że każdy pacjent i tak dalej, co tam, co, co tam się dokładnie dzieje. Tylko ewentualnie ciekawsze momenty, takie, że właśnie się tutaj nasza pracownica poślizgnęła. Musimy z nią porozmawiać, żeby wysłać ją na, na drugie szkolenie. Tak, tu jak wchodzimy w to. I możemy tylko na, za podstawowej zapłacić, bo ma za słabe te. Niestety te, jak się nazywa, kwalifikacje. Tego pieska już możemy, możemy powitać, czy nie możemy pieska powitać? A może to ten piesek? No cóż, na pewno któryś z tych piesków będzie właśnie do leczenia. Bo wygląda, wygląda jakby były oba. No widzę, że wraz z rosnącymi poziomami w ogóle to coraz więcej tych objawów musimy znaleźć, zanim będziemy mieli sto procent, stuprocentową diagnozę, więc w sumie, w sumie spoko, nie? W sumie fajna ta, fajna wiadomość. No ale udało się i tak. Um, co jest? Uuu. To chyba pierwszy raz będziemy mogli zużyć to, tą drugą maszynę. Bo jakby no nie mamy jeszcze do odpowiedniego leku, więc chyba trzeba zabrać kotka do leczenia w tamtej drugiej maszynie. To, to, no kotek się zawiesił. Więc pierwszy raz będę korzystał z tego. Jeżeli kotek trafi, no teleportuje się przez ścianę, więc na pewno trafi. No oczywiście jakiś magiczny kotek, ale spoko.
Co to, co to się dzieje? Co, co, co to robi tak dokładnie? O, czekaj. E, co możemy zeskanować? Mózg. Nie wiem, zrobimy może skan mózgu, nie wiem. Okej. O kurde, patrzcie. Kotek myśli o rybach, z tego co tu widzę. To myślę, że to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć. E, o, tak, to. Czyli musimy jakby zrobić kotkowi operację, kurczę. Coś nie pykło. Matko święta. Co, myś temu, co myśmy temu kotu zrobili? Chyba wszystko dobrze, miejmy nadzieję. Czy kotek wyleczony? Czy kotek się wyleczył, czy nie? Chyba tak. Tyle dobrego. Nie będę ukrywał, że to było dość niepokojące. Aż po prostu sprawdzimy, że nie będziemy przyjmować, przyjmować dzisiaj więcej gości. Bo mam mini traumę. Nie wiem, zacznij tego pieska egzam- egzaminować. Albo, albo tego. Albo i nie. W sumie dobra, to dopóki tamta się zajmuje tamtym pieskiem, to ty możesz więcej tych triców wytworzyć. Bo one tak się jakoś tam sprzedają. To ile zostało? Zostało trzy, o matko. Na początku tego odcinka było chyba z siedem. Więc podsumowując, no to właśnie mamy już te trzy gwiazdki w naszej tutaj tej. E, obsłużyliśmy się tylko siedmiu tych. Nie wiem, chyba tych, co, których obsługuje ten drugi, ona obsługuje, to oni się jakby tutaj nie wliczają do tego, mam wrażenie. No cóż, jakby chyba ogólnie zarobiliśmy tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, ale wydaliśmy sto czterdzieści, więc w końcu mamy profit tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć, co w porównaniu do początków jest mega dobrze. Mamy dobry serwis, ale moglibyśmy się lepiej zrobić, żeby klinika lepiej wyglądała oraz żeby zwierzęta się mniej stresowały. To nie wiem jak te, co ona leczy, a te, co ja leczę, to raczej nie są zazwyczaj za bardzo zestresowane, więc nie wiem. I ona jakby zdobyła jeden poziom właśnie w...
weterynarii i jeden poziom charyzmy, więc całkiem spoczko. Teraz dopiero zauważyłem, że to już jest bardzo bliziutko, bliziutko, żeby wbić ósmy poziom weterynarii, ale spoko. Niech ona zajmie się sobą, a tutaj Oliwia zajmie się synem. Yy, przydałoby się go nakarmić, ogarnąć. No oczywiście właśnie z pakietu być rodzicem na pewno dochodzą prawdopodobnie, <laughs> chyba tak mi się wydaje, te yy, miłosne, nie, taki wiecie, rodzinny przytulas, coś, coś w tym stylu, nie wiem, pojęcia nie mam jak to, jak to tam w polskiej wersji brzmi. Możesz to... Ogólnie on jest trochę smutny, ponieważ wiecie, jakby no babci mu, mu zmarły, nie, więc zobaczymy. O, i robienie śmiesznych min też jest jakby być rodzicem, więc bądź rodzicem. Rośnie... Umiejętności masz strasznie słabe, zazwyczaj one lecą mi dużo szybciej. O, jakie to słodkie. Yy, może nie ucz go mówić, ale... Naucz go mówić przepraszam. To jak wiecie, jak on wbije sobie tutaj ten poziom, to będzie może mógł, jakby wiecie, więcej rzeczy robić z tym dzieckiem. Okej, teraz sobie troszeczkę przejdziemy przez ten tor z naszym psiakiem, zobaczymy jak tam piesek sobie radzi. Jak te jej umiejętności trenowania pieska, naszego słodziuteńkiego, pięknego pieśka, który nie bardzo jest zainteresowany tym treningiem. Dobra, no teraz powinno chyba działać, nie? Skoro się to wszystko zapaliło. To zobaczymy, jak to pieskowi pójdzie. Bo ona się tego trenowania na pewno uczy powoli, więc jest git. Ok, piesek musi sobie tutaj przejść. I przeszedł. Świetnie, dobry piesek. To, no to na pewno dasz radę, Monty. Oczywiście, że dasz, piesiu. I tutaj jeszcze tylko te, te trzy sobie przeskoczysz i będzie dobrze. Okej. To przeskoczył, świetnie. Teraz te pozostałe jeszcze, tylko dasz radę, piesiu, dasz radę. Od razu na największy idzie. Oczywiście, że dasz radę. Pięknie, piesku. Ostatnia przeszkoda. Jej. Subcio.
O, czterdzieści pięć minut. O, oczywiście Fiona musi być pierwszoklasowym e, masterem. Cokolwiek. Możesz jakby zmusić go, żeby sam z tego korzystał, czy tak nie bardzo? Niby coś tam robisz, niby coś tam go motywujesz, niby ci rośnie umiejętność. Czy on tego użyje, czy będzie tylko tak stał? Będzie stał, no trudno. To może chociaż nauczymy go jakiejś komendy w takim razie. Yy. Uuu, jakieś triki możesz robić. Nie no, obróć się. To jest na poziom pierwszy, to niech się obróci. Albo i nie, niech sobie biega. Obróć się. No to no turlaj się, turlaj się. No, ona trzeci poziom tutaj tego trenowania zdobyła, więc też fajnie. Naprawdę szkoda, że jakby tutaj nie ma jakby żadnego paska, żeby wiedzieć, ile tej umiejętności już ten piesek, ten piesek nauczył. No bo jednak byłoby fajnie wiedzieć, ile nam jeszcze brakuje. Tak jak tutaj są umiejętności, to, to jakiś tak, jakiś mini dostęp powinniśmy mieć do tego, do, do tego panelu pieska. Dobra, wiecie co zrobimy? Gdzie to są usługi? Hmm. Jak to się adoptuje zwierzątko? A, ciekawe, że jak ten. Eee, klikniesz opcję adopcji, to po prostu masz sobie do wyboru albo dziecko, albo zwierzę. <laughs> Ciekawe. A my chcemy kota. Jak to wygląda? Nie adoptowałem tak naprawdę nigdy zwierzęcia. Ok, mamy jakieś kotki. Uuu, nice. Nie ma tych kotków dużo, więc... Okej, to jest dorosły, okej. Weźmiemy może jakiegoś od tego, weźmiemy Ali. Bo jest... Jest słodziutka. Ją weźmiemy i... Kiedy ona przyjedzie, ile mamy czekać, jak to działa. Halo? A czekaj, bo ktoś tam wchodzi do domu, może to ona. Tak. To Ali, chodź się przywitaj. Ali? No chodź. Adoptuj Ali, do tego... Boże, jaka ona malutka. Przecież to jest takie tyci, tyci, tycie słodziutkie takie. Taki tyci, tyci tygrysek. Sorry, po prostu jeżeli chodzi o zwierzątka, to ja nie mogę.
Mm, no Adson. Oczywiście, że Adson. O, to jest na serio urocze. No i mamy Ali. Ona sobie to tak w miarę tutaj ogarnięta. No ma kuwetę, świetnie. Nie wchodź do tego. No ma gdzie spać, ma zabawki. Ma tutaj karmę, którą trzeba mieć pewność, że będą miseczki z karmą uzupełnione na pewno. Kicia, kiciaka, co możemy zrobić z takim małym kotkiem? Yy. He? Okej, czy jak kot ma jakąś specjalną cechę, możemy zarequestować piosenkę. Się poprosić, żeby zaśpiewała nam kot nam piosenkę zaśpiewa, mimo że z kociątkiem malutki. To jest urocze. Ale jak skacze maluchy. Ale obstałem, że ten kot na piętro nie wejdzie. No tak, mam wyciszony, chyba nie usłyszę. Ale to jest przecież urocze. Nie wiem, weź. O tak, Boże, nie wiedziałem, że jest taka cecha. W sensie, że taka interakcja, że jesteś, jesteś bardzo smutna, to możesz tak, wiesz, przytulić sobie zwierzątko na poprawę nastroju. To jest na serio słodkie. Cieszę się, w sumie to... No ja tam często jak byłem smutny, to się przytulam do swoich psów. Więc to dla mnie to ma absolutnie dużo, dużo sensu. Słodziutkie. Upewniłem się i na pewno nasza Ali nie może jeszcze korzystać z tych wszystkich rzeczy. Nie możemy jej tutaj trenować. Wydaje mi się, że z wiadomych przyczyn po prostu to jest kwestia tego, że jest za młoda. Na pewno nie. Nie będziemy tego robić. Nie, dla mnie to jest bestialstwo. W sensie, ciekawe, że jest taka opcja, ale nie, tak się nie robi. Jeszcze się biedny podpala, bo się mu krzywda stanie, nie ma. Tak? Jakie są interakcje między człowiekiem a... Jak wygląda, kiedy dziecko chce się pobawić z, z psem, powiedzmy, który jest prawie większy od niego? O, też możesz comforting hugging. Ojoj. To jest takie słodkie. Piesek chyba też się cieszy. Co, co tam jeszcze? Przyjacielskie. <laughs> No, piesek, piesek ma takie, nie wiem, nie wiem, co ty dzieciaku robisz, ale no spoko. Więc jeszcze go pogłaskaj.
Piesek trochę nie wie, co się dzieje, ale... To może już nie ten. Pieskowi chyba się przykro zrobiło. Albo, albo ja mam takie wrażenie. No, ale piesek rozumie, że chłopczyk nie chce. Chłopczyk jest ogólnie śpiący, więc może o. Możesz mu coś poczytać do snu? Pytanie tylko, czy to się nie zatnie? Aha, no stoisz, nic nie robisz, to co, nie możesz? No chce się do kibla, tak? Halo? Dobra, powinno teraz pójść. Tak, przebierz go ładnie w piżamkę, połóż do łóżka i zacznij mu czytać książkę. Nie wiadomo, skąd ty masz tą książkę. Będziesz ją faktycznie czytać, czytać, czy tylko to się tak... No ciężko czytać książkę przez zamkniętą. Hmm. Tak właściwie jakoś tak... Mam ten dodatek już od bardzo dawna, ale prawdę powiedziawszy, rzadko kiedy korzystam właśnie z takich opcji. Dlatego cieszę się, że nagrywam tą serię. Wiele opcji, które są ogólnie w Simsach, jestem w stanie jakby odkryć na nowo. Bo na przykład nie wiedziałem, że one są, albo zapomniałem, że one są. Taka ogólnie mini ciekawostka. Ja próbowałem jakby zmienić jej fryzurę, bo tam, no wiadomo, w, w tym dodatku jest sporo nowych fryzur, ale ona tylko w grzywce wygląda fajnie. Nie, jakoś tak bez tej grzywki ona jakoś traci swój urok. I jak wygląda w tym... Troszeczkę wygląda, jakbym miał jakiegoś zeza, albo nie wiem. A teraz lepiej. Okej, no to prawdopodobnie kończymy dzisiaj ten odcinek na, na teraz. I za tydzień pójdziemy do Spencera i będziemy po prostu, wiecie, ogarniać kwestie związane z latem w Simsach czwórce. Także do zobaczenia za tydzień. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. No i bye!